Witajcie. Dzisiaj kilka słów o pompie IZOPRESS siedemset S. Firma IZOSERVICE ma w swojej ofercie urządzenia przeznaczone do iniekcji oraz urządzenia przeznaczone do natrysku. To urządzenie poniekąd łączy obydwie cechy, dlatego że możemy przy użyciu tej pompy iniekować zaczyn cementowy. Możemy również przy zmianie oprzyrządowania i końcówek aplikacyjnych natryskiwać szpachlówki izolacyjne sztywne lub polimerowo-cementowe szpachlówki izolacyjne elastyczne. Pompa zbudowana jest z trzech elementów, które bardzo łatwo można zdemontować. Jest to potrzebne dla ułatwienia transportu albo dla ułatwienia czyszczenia po jej użyciu. Napęd stanowi silnik o mocy jeden przecinek osiem kilowata, zasilany jednofazowym napięciem dwieście trzydzieści woltów. Jeśli chodzi o elementy regulacyjne, oprócz włącznika włącz, wyłącz mamy tutaj dwa biegi do przodu, jeden bieg do tyłu. Kierunek obrotu przełączany jest przełącznikiem z tej strony tego panelu sterowania, z drugiej strony mamy płynną regulację wydajności. Tą wydajność można sobie regulować od dwóch do dziewiętnastu litrów i fabrycznie taka regulacja jest przymocowana tutaj do pompy. Jako akcesorium dodatkowe można <clears throat> dokupić do tej pompy zdalne sterowanie, gdzie jest podobny potencjometr do regulacji wydajności, ale ma ten plus, że jest jeszcze włącznik włącz, wyłącz, który operator może mieć przy końcówce dozującej i sam może sobie takie urządzenie włączyć lub wyłączyć. Jeśli chodzi o elementy związane jeszcze z kontrolą wykonywanych prac, które robimy, to przy iniekcji bardzo ważne jest ciśnienie. Ta, ta pompa posiada regulację wydajności, ale tak samo możemy kontrolować ciśnienie iniektu, który jest podawany do konstrukcji. Do kontroli ciśnienia podawanego materiału służy manometr z separatorem dołączany na złączu typu camlock do urządzenia i dopiero za manometrem przyłączamy aplikacyjny wąż, którym może to być jednocalowy wąż o długości pięciu, dziesięciu czy piętnastu metrów. Jeśli chodzi o elementy aplikacyjne, które przy tych iniekcjach stosujemy, to jest najprostszy paker przelotowy mocowany w otworze o średnicach od dwunastu do szesnastu milimetrów. Może to być paker wbijany z zaworem zasu-, z zasuwką. Taki zawór jest dokręcany na gwintowanym połączeniu do takiego pakera. Pakery są o średnicach czternaście i osiemnaście milimetrów, są wbijane w otwór o śred-, o tych średnicach czternaście i osiemnaście milimetrów odpowiednim pobijakiem. Tego typu pakery oprócz iniekcji zaczynem cementowym mogą służyć również do iniekcji zawiesin bentonitowych. Łatwo jest kontrolować przepływ pomiędzy pakerami przy użyciu właśnie tych zaworów z zasuwką, więc są one przy takich pracach bardzo pomocne.
Jeżeli chcemy iniekować na przykład materiał pod płytę, zaczyn cementowy iniekowany pod płytę w celu stabilizacji gruntu albo wypełnienia pustek pod klawiszującą posadzką, możemy się posiłkować dwoma rodzajami pakerów rurkowych o średnicach szesnaście i osiemnaście milimetrów. Zakończone takie pakery są tak podobnym zaworem z zasuwką. Do tego, do tych zaworów z zasuwką, jeśli chodzi o zakończenie węża, kończymy go szczypcami, które są zaczaskiwane w takim zaworze. Po zakończeniu iniekcji w dany paker zasuwamy zasuwkę, odpinamy szczypce, przechodzimy do następnego pakera. Jeśli mówimy tutaj o iniekcji w grunt albo pod płytę, to w grunt ta pompa może służyć do podawania zaczynu cementowego przy użyciu lanc iniekcyjnych Profi lub iniekcji pod płytę przy użyciu geopakerów. Geopakery występują w długościach czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć centymetrów. Jeżeli pompę chcemy wykorzystać do natrysku szpachlówek albo izolacji polimerowo-cementowych, wówczas na końcu węża przyłączana jest głowica. Podając materiał do głowicy, musimy przyłączyć sprężone powietrze. Ilość tego sprężonego powietrza to jest minimum czterysta litrów na minutę. Dozując odpowiednią ilość powietrza i stosując odpowiednią średnicę dyszy, najczęściej przy zaczynach cement, przy izolacjach cementowych, przy szlamach cementowych średnica takiej dyszy to sześć milimetrów. Natryskujemy materiał na powierzchnie pionowe, na ściany, na powierzchnie poziome. Możemy się posiłkować, to jest najprostszy model dyszy, możemy się posiłkować dyszą o większej długości, tam gdzie długość tego ramienia roboczego jest załóżmy sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt centymetrów. Należy pamiętać, że sama pompa nie wytworzy nam takiego ciśnienia, żeby można natryskiwać. Do nadania odpowiedniej energii natrysku potrzebne jest sprężone powietrze przyłączane do głowicy. Ważna jest sekwencja otwierania zaworów. Kiedy natryskujemy szpachlówkę cementową, nie możemy po prostu zamknąć zaworu materiałowego, tylko najpierw wyłączamy pompę, do tego służy i jest bardzo pomocne to zdalne sterowanie. Dopiero potem zamykamy przepływ materiału i na końcu zamykamy powietrze po to, żeby zachować cały układ drożny i materiału nie sprężać wewnątrz pompy czy wewnątrz węża podającego.
Na podsumowanie pompy IZOPRESS siedemset możemy zapamiętać, że jest to urządzenie niewielkich rozmiarów, waży około dwudziestu dziewięciu kilogramów, możemy je łatwo rozkręcić na elementy składowe. Mamy regulację, płynną regulację obrotów, mamy dwa biegi do przodu plus bieg wsteczny, możemy iniekować zaczynem cementowym, możemy iniekować zawiesiną bentonitową, możemy natryskiwać szpachlówki izolacyjne. Dziękuję.